Tym razem kilka newsów, aktualności ze świata Throne and Liberty dla naszego regionu. Aktualności przedstawione bezpośrednio przez Tico, czyli takiego głównego menadżera gry dla naszego regionu. Na sam początek wiadomo, boty. Boty są banowane, boty przybywają, gra jest free to play. Podobno rzeczywiście tych botów ubywa i widać to gołym okiem, w szczególności na serwerach amerykańskich, gdzie tych botów jest znacząco więcej niż na serwerach europejskich. Czemu tak jest? Ponieważ tam po prostu itemy są droższe, więcej lucentów kosztują, więc tam się łatwiej botom te lucenty po prostu farmi. Kolejny temat związany z jakimiś blokadami, a w zasadzie nie tyle co blokadami, a utrudnianiem życia graczom, którzy kupują lucenty na nielegalnych stronach, na stronach zewnętrznych, a nie bezpośrednio w grze. No to od wczoraj, czyli od 28 października rozpoczęła się walka właśnie z takimi graczami. Od teraz, jeżeli ktoś kupuje na zewnętrznych stronach i zostanie wytropiony przez systemy amazońskie, no to wtedy jego pula lucentów jest zabierana mu, znaczy ilość lucentów, którą zweryfikują, że jest zakupiona na stronie zewnętrznej, zostanie mu odjęta z konta. I gdy z konta będzie mu odejmowana, to wtedy wartość lucentów może wejść na minus. Gdy wejdzie na minus, no to trzeba te lucenty odkupić od Amazonu, aby wejść z powrotem na 0 albo na plus i żeby odblokować sobie w ten sposób też dostęp do Auction House'u, bo tak, Auction House również dla takiego gracza, który wejdzie wartością lucentów na minus, będzie zablokowany. No, ciężka sprawa, ciężka sprawa, ale metoda wydaje mi się, że będzie dosyć dobra i temat Real Money Trade być może będzie tutaj w jakiś sposób zażegnany. Pożyjemy, zobaczymy, tak czy inaczej wiedzcie, że taki system tutaj działa. To jest w tym materiale najważniejsze. Dalej, kolejny temat. World Bossy, moi drodzy. Już w najbliższej aktualizacji, która będzie miała miejsce 31 października, będziemy mieli pewne zmiany przy World Bossach. Po pierwsze, więcej portali przy bossach na Peace Mode. Czemu więcej portali? Żeby rozluźnić trochę te World Bossy, żeby ta rozgrywka była oczywiście mniej polagowana, żeby była większa szansa na drop, no i żeby po prostu grało się lepiej. Ja się zastanawiam, czemu tak długo to trwało, czemu tych portali nie było już wcześniej więcej, skoro było to widać na serwerach koreańskich, że tych portali powinno być po prostu więcej, pomimo tego, że takie zmiany już wprowadzali. Kolejna rzecz to drop z World Bossów. Teraz będzie opcja na to, że po pokonaniu World Bossa wy jako gracze będziecie mogli dostać skrzynkę, specjalną skrzynkę z przedmiotem nietradowalnym i z tej skrzynki będziecie mogli wybrać sobie przedmiot z puli dropu danego World Bossa. Ta skrzynka to jest random drop, więc nie ma pewności, że ją dostaniecie, ale macie taką szansę, jeżeli na World Bossa pójdziecie. Ile tego będzie dropiło, jaka będzie szansa? No, zobaczymy po 31, jak rzeczywiście już zaczniemy sobie te World Bossy grać. Kolejny temat, temat związany z Eclipsem i z World Bossami, które znajdują się w otwartych dungeonach. W połowie listopada wejdzie aktualizacja, która wprowadzi dodatkowy portal, który będzie pojawiał się przed dungeonem, jeżeli ktoś uruchomi Eclipse bodajże, albo po prostu, być może po prostu będzie ten portal pojawiał się za każdym razem, gdy taki pokojowy boss pojawi się w dungeonie. I po prostu przez ten portal będziecie sobie przechodzić i będziecie lądować od razu przy World Bossie, żeby móc po prostu dojść, żebyście nie byli blokowani przez gildie, które dominują serwer, które posiadają Eclipsy i inne różne skille globalne. Do tego temat związany z contribution. Tutaj, moi drodzy, czemu ten temat został poruszony? Ponieważ ostatnia zmiana, która wprowadziła 10-minutowy timer na dropie z bossów, nie podoba się części społeczności. I tutaj drobne wyjaśnienia, podobno później, gdzieś w okolicach chyba 31 ukaże się artykuł, który dokładnie objaśni, jak działa drop. I oczywiście jak taki artykuł się ukaże, to ja też o tym dropie poopowiadam, jak już będzie wszystko takie jasne w 100%. Natomiast o co chodzi teraz, jeżeli ktoś się złości na te zmiany? Kontrybucja działa w taki sposób, że jeżeli jest boss na PvP, to walczycie o to, kto więcej tej kontrybucji zada. W momencie, gdy pokonujecie jakiegoś gracza, to gracz traci 70% swojej kontrybucji, którą nabił na bossie, więc jeżeli i tak dominujecie tego bossa w jakiś sposób, tak? Jeżeli tam stoicie pod bossem i tłuczecie przeciwników, którzy nabiegają, to resetujecie im tak naprawdę do minimalnych wartości tą kontrybucję i mają minimalne szanse na to, że drop wyleci dla nich. W taki sposób to po prostu działa. Kolejne dwa tematy, system run i system Substance Transformation. System run, nie mamy daty, na Substance Transformation również daty nie ma, ale wiemy, jak mniej więcej to wszystko będzie działało. System run będzie działał bez RNG na odblokowywaniu slotów. To jest bardzo ważne. Znikają młotki, które są znane z serwerów koreańskich. Od teraz będziemy po prostu slot na runę kupować za złoto, czyli za solanty i będziemy mieli to, co chcemy. Tak? Do tego ukaże się jeszcze Osobne inwentory na runy, więc nie będą te runy zaśmiecały naszego inwentarzu. Wygląda naprawdę bardzo fajnie. To, co w dalszym ciągu będziemy robić, to będziemy te runy dropili i będziemy je levelowali. Tutaj na tej płaszczyźnie nic nam nie podpowiedzieli jeszcze nie wiemy, jak to będzie wyglądało, skąd te runy dokładnie będziemy pozyskiwać. Czy będzie tak samo jak na serwerach koreańskich, czy coś jeszcze nam tam dojdzie. Z kolei jeżeli chodzi o Substance Transformation, no to jest ten kociołek Panoramix, do którego wrzucamy przedmioty, mielimy i przepalamy na coś, co możemy po prostu dostać, tak? Mamy jakąś szansę na jakiś drop. I tam są naprawdę bardzo dobre rzeczy. Dla naszej wersji to będzie wyglądało tak, że będziemy mogli wrzucać tylko i wyłącznie przedmioty nietradowalne do tego kociołka Panoramixa. Nie będziemy mogli tam wrzucać itemów tradowalnych, czyli aspekt pay to win, kupowania itemów w dużych ilościach i przepierania ich na coś innego totalnie odpada, znika i będziemy mieli po prostu takie kolejne narzędzie do utylizacji przedmiotów niepotrzebnych. Dla mnie jak najbardziej na plus, mi się to podoba. W takiej opcji jest jak najbardziej w porządku. Dostaliśmy jeszcze taki gorący news odnośnie niekonkurencyjnego PvP, które ukaże się w połowie listopada. Nie wiemy dokładnie, co to jest, natomiast padła informacja o tym, że będą niekonkurencyjne areny czy Conquest Battles, czyli takie właśnie Riftstony, Boonstony. No, w dużym skrócie, co moim zdaniem to będzie? Oczywiście Battlegroundy, tak? Battlegroundy dla różnych rozmiarów, dla różnych liczb graczy, różne tryby i tak dalej, i tak dalej, ale więcej informacji nie mamy. Tak czy inaczej połowa listopada, więc moi drodzy, w najbliższym czasie czeka nas Siege, w dalszym ciągu mamy event, zmiany na bossach, jakieś ułatwienia w dropie, zaraz Battlegroundy, no cóż, nic tylko grać, jeżeli oczywiście jeszcze macie ochotę, ponieważ jak widzimy też już po Steam Chartsach liczby Throne and Liberty zaczęły się zmniejszać i będą się zmniejszały prawdopodobnie dalej. Tak czy inaczej, jeżeli się dobrze bawicie, to bawcie się dalej dobrze, a jeżeli przestaliście grać, to w sumie dajcie znać, w co teraz gracie. Do następnego. Cześć, cześć!